Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Sportowe Ciekawostki. Jak zwykle na wstępie zachęcam was do zostawienia subskrypcji i łapki w górę, a teraz już nie przedłużając, lecimy z tym koksem. W dzisiejszym odcinku powrót Wilfredo Leona, jest szeroka kadra na Mistrzostwa Świata. Na nieco ponad miesiąc przed startem Mistrzostw Świata trener Nikola Grbić ogłosił szeroką kadrę. Znalazło się w niej 22 zawodników, w tym leczący kontuzję Wilfredo Leon. Jego występ stoi jednak pod znakiem zapytania. Siatkarze reprezentacji Polski mogą zostać trzecim w historii zespołem, który sięgnie po tytuł Mistrzów Świata trzy razy z rzędu. Wcześniej sztuki tej dokonali Włosi 1990, 1994, 1998 oraz Brazylijczycy 2002, 2006, 2010. W piątek 22 lipca upływał termin przesyłania zgłoszeń tzw. szerokich składów. Trener Nikola Grbić przedstawił nazwiska 22 zawodników, którzy znaleźli się w zestawieniu. W tym gronie znalazł się Wilfredo Leon. Przypomnijmy, że musiał on poddać się operacji kontuzjowanego kolana. Jego występ na mundialu stoi jednak jak na razie pod znakiem zapytania. Oczywiście chcemy, żeby wrócił na mundial, ale nie będziemy naciskać na jego przedwczesny powrót, mówi Polsatowi Sport prezes Polskiego Związku Piłki Siatkowej Sebastian Świderski. Tegoroczne Mistrzostwa Świata w siatkówce odbędą się w dniach 26 sierpnia, 11 września. A gospodarzami będą Polska i Słowenia. Biało-czerwoni znaleźli się w grupie C. Ich przeciwnikami będą reprezentacja Bułgarii, Meksyku oraz Stanów Zjednoczonych. Awans do kolejnej fazy uzyskają po dwie najlepsze ekipy, a także cztery zespoły z trzecich miejsc. Szeroka kadra reprezentacji Polski na Mistrzostwa Świata. Bartłomiej Lipiński, Maciej Muzaj, Jakub Popiwczak, Łukasz Kaczmarek, Bartosz Kurek, Karol Kłos, Wilfredo Leon, Bartosz Bednorz, Grzegorz Łomacz, Aleksander Śliwka, Jakub Kochanowski, Kamil Semeniuk, Paweł Zatorski, Bartosz Kwolek, Marcin Janusz, Mateusz Bieniek, Tomasz Fornal, Karol Urbanowicz, Karol Butryn, Kamil Szymura, Mateusz Poręba oraz Jan Firlej.
Brakuje mi oczywiście w tej kadrze Fabiana Drzyzgi. Nie wiem, dlaczego nie został powołany. On ma bardzo dużo doświadczenia, powinien tutaj grać. Vital by go powołał, ale wiemy, że to jest Grbić, a on lubi to też troszkę pomieszać. Także no mam nadzieję, że nasi zgarną tego mistrza świata, że obronią ten tytuł, że po raz trzeci raz z rzędu zostaną mistrzami świata, bo jest na to naprawdę szansa, jeżeli się nasi postarają. Oto. To spokojnie mogą to osiągnąć. Tylko to jest kwestia postarania się i tak dalej. Według mnie skład, który tutaj został powołany, jest dobry. No mówię, tylko brakuje mi Fabiana Drzyzgi według mnie. A tak skład bardzo, bardzo mi się naprawdę podoba. Skład jest świetny. No. Zobaczymy, jak Nikola Grbić sobie poradzi na Mistrzostwach Świata. A może nuż wywalczymy z nim złoty medal? No zobaczymy. Nie ma kilku doświadczonych siatkarzy, no aczkolwiek powinni być bardziej ci doświadczeni. No na przykład Jan Firlej to jest jeszcze młody zawodnik, Bartłomiej Lipiński też jest jeszcze młody zawodnik. Oni będą mieli swój czas w reprezentacji. Powinni być zamiast ich bardziej doświadczeni zawodnicy. Ale to nie ja decyduję. Także ja wam dziękuję za odcineczek i mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I do następnego. Siemano, cześć i czołem!